Czy już?
Poszło.
Teraz nastąpi ten cudowny moment, kiedy, będąc na półkuli północnej, 1 minutę i 34 sekundy sprawdzimy, w którą stronę spływa woda w umywalce. Uwaga. Najpierw koreczek. Teraz użyjemy wody. W ogóle to jest syf, proszę się absolutnie nie przejmować. Woda jest lekko zabarwiona z powodu mydła, więc powinno być widać. Delikatnie mówiąc, jest to syf. Ale uwaga! Następuje ten moment, kiedy muszę włożyć w to rękę, fuj! No ale dobra, uwaga, odkręcamy, wyciągam korek i... Test półkuli północnej. Nastąpi wir? Czy nie nastąpi? Coś się zaczyna dziać. Jakoby się kręciło w tym kierunku. W tym kierunku się kręci, proszę Państwa. Że tak powiem, przeciwnie do wskazówek zegara. Więc tak, to już wiemy. Na półkuli północnej, nie, na półkuli północnej, przeciwnie do wskazówek zegara. Niebawem sprawdzimy półkulę południową. I wtedy wielki test równika okaże się prawdą albo fikcją. A więc, proszę Państwa, teraz jesteśmy 5 minut na południe od równika i 40 parę sekund. I eksperyment naukowy, część druga. Część druga. Niestety nie mamy korka, więc za korek posłuży moja ręka. Krzysztof, proszę Cię bardzo, bądź moim asystentem i postaraj się nalać tak, żeby mi nie całkowicie na mnie. Dobra, wystarczy, dzięki bardzo. Niech to się przez chwilę uspokoi i uwaga. I teraz pytanie brzmi, czy się zrobi wir? Niech się zrobi, no.
Nie ma
Niech się zrobi coś. Uwaga, uwaga, uwaga. I ważna jest strona, w którą to się zacznie kręcić.
Przykro mi, przysięgam.
I co? I nic z tego? Kręci się. W którą? Nie wiadomo.
No w tą się kręci.
O tak.
Tą się kręci, tą się kręci, tą się kręci. A więc pokręciło się trochę. Dziękuję. Eksperyment naukowy, część druga.